Witam Was serdecznie. Dziś mam bardzo mało czasu, także o dorożce można zapomnieć. Robię trzciny. Dziś będę testował przynęty od Lucky Johna. Zobaczymy, czy one są łowne, czy nie. Sprawdzę je. Przynęty wyglądają pięknie. W dalszej części filmu zapewne je zobaczycie. Mało czasu, 3 godzinki. Czy ryba się odpali w godzinach popołudniowych? Nie wiem. Bądźcie ze mną. W końcu jakiś maluch. Nic się nie działo przez dobrą godzinę. Ładnie się trzyma. Ładny. Aj, no. Taki kluseczek. 78 rybka. Trzciniaczek. Poszedł pięknie. Ależ tylko rzuciłem w rzekę. Branie było mega, mega. Na pewno jest ryba ładna. Ładna ryba. Metrowa ryba. O Jezu, co on wyprawia? Co on wyprawia? Aż mi się nogi ugięły. Na ten zestaw. Ale kloc. Mam go, słuchajcie. Jezu, mam go. Jest w podbieraku, ale powiem wam, wrzuciłem w samo wejście rzeki. Mierzę, serducho bije, emocje jeszcze, ręce się trzęsą, ale ryba jest piękna. Zaraz ją zobaczycie w całości, zdjęcia i dowody. Jeszcze się cały trzęsę, jeszcze się cały trzęsę. Jaki ona ma łeb, słuchajcie, przecież to jest potęga. Zobaczcie, co to jest za ryba. Metr ma. Ożeż kurczę, co się dzieje? Muszę mocno złapać. Pewny chwyt musi być, pewny. Dobra, miara. Miara. Jest! Metr dwa. Metr dwa. Metrowa wyjechała. Metr 02. Równiutkie 102 centymetry. Grubej, tłustej mamuchy. Zobaczcie jej grzbiet.
Jestem mega szczęśliwy, mega! Uhu! Tak krótki dzień, słuchajcie. Tylko 3 godzinki dziś na wędkowanie. Bardzo mało czasu. Zrobiłem z 2 km trzcin, no nic, dzwonię do Rutka, mówię, słuchaj, nic się nie dzieje. Testowałem akurat dzisiaj Lucky Johna gumy. I nie uwierzycie, zmieniłem na jaką gumę? Na kanibala. Na starego, poczciwego kanibala 12,5 cm. W naturalnym kolorze. Rzut. Dotknęła lustra wody, może z 20 cm. Bam. Przepiękna ryba, słuchajcie, no. Jeśli coś się uda jeszcze dołowić, dołowię. Natomiast dzisiaj jest dla mnie pełnia szczęścia. To jest zwieńczenie tego trudnego sezonu. Mam nadzieję, że jeszcze wyjedzie w tym sezonie jakaś potężna ryba. Natomiast no, w tym miejscu metrówki się na pewno nie spodziewałem. Nie, to jest piękne. Ta gumka dała rybkę 102 cm. Też taką fajną zatoczkę. Płytka, bardzo płytka zatoczka, metr wody, dużo zielska, oczywiście zgniłego już zielska, ale tu też rybki ładne się ustawiają. A muszę dokręcić. O, już zaczepiłem. Widzicie, zielska jest masa. Ustawię się troszeczkę inaczej i zrobię to miejsce bardzo dokładnie. Muszę to miejsce zrobić bardzo dokładnie. To jest płytko i też coś może stać jeszcze, jak w ciągu godziny dwie piękne ryby wyjechały. O, Rutek dzwoni. Cześć, mordeczko.
No witam grono pedagogiczne, uszanowanie mistrzu, wracam z ryb.
No i ja.
Opowiadaj, co u ciebie.
Nie uwierzysz, mordo.
No dlaczego mam tobie nie wierzyć, jak ja wiem, że ty nigdy nie kłamiesz?
No ale posłuchaj, ryba 102 cm na kiju.
Pięknie. Biję ci brawo, jadąc nie trzymam kierownicy, mandat mi się należy.
100...
Oburącz nie trzymałem kierownicy.
Nie, no to musisz dbać o bezpieczeństwo, pamiętaj.
Ty na światłach stałem.
Słuchaj, Rutek, w życiu nie spodziewałbym się, że tak wielka ryba będzie stała w tym miejscu. W życiu!
Powiedz mi, ryba z trola czy z rączki?
Nie, ryba z rączki, nie uwierzysz na jaką przynętę, na twoją ulubioną.
Kanibal.
Kanibal 12,5 cm.
O słuchaj, powiem ci coś lepszego. Wracam właśnie, byłem na małej malowniczej rzeczce z Ryba się chlapie, z Mateuszem. Kojarzysz kanał?
Kojarzę chłopaka, tak, bardzo fajny, bardzo fajny, przyzwoity człowiek.
Słuchaj, dzisiaj również wyjął szczupaka, to też będzie w materiale pokazane, właśnie na kanibala. Wiesz, kawał dobrej roboty. Zresztą ty masz czutkę do tych ryb, wiesz kiedy wypłynąć.
Ale
Ile pływasz? Przyznaj, godzinę?
nie no, dziś na wędkowanie mogłem sobie pozwolić tylko na 3 godziny, więc zostało mi jakieś ile?
Godzinę pływałeś?
30 minut łowienia. Jeszcze mi została jedna miejscóweczka, już słonko jest coraz niżej. Te minuty bardzo szybko lecą, za szybko. Oj. To jest też łagodne zejście, 7 metrów pode mną. Dopłynąłem na ostatnie miejsce. Już czasu mam naprawdę niewiele. Kilka rzutów dosłownie, już robi się coraz ciemniej. Piękny dzień. Piękny. Nie da się tego opisać. To są chwile, których się nie zapomina. Kochani, co mogę więcej powiedzieć? Subskrybujcie kanał, łapka w górę. Zostańcie z nami. Pozdrawiam Was serdecznie. To są konsekwencje dzisiejszych rybek.